Siema, z tej strony Raywik i dzisiaj gramy w T F T. <laughs> Ła, gówno! Także dzisiaj gramy i to jest rankingowa gra. Natomiast ja mam żelazo dwa, także będziemy szli od od, mie, od mielizny. Od mielizny z całej. Od, mie, od miernoty. Chociaż trochę coś, chociaż trochę coś wiem, to i tak mnie niektóre rzeczy zaskakują. <laughs> Więc zobaczymy. Może wygram, może nie. Zobaczymy. Dostaliśmy już tą kobietę. Dostaliśmy Tristanę, także... Hmm. Jakby ktoś nie wiedział, o co tu chodzi, no to w sumie, no to co? Stawia się i tyle, i się bije, nie? Tam już też dwóch osiłków widzę, także... A na razie tak postawmy, niech będzie. Może jeszcze pogromców jakiś zrobię. Ale tu ich trzeba, co tu trzeba? Trzeba Aszkę tutaj do tego mieć, do tego trzeba mieć Yasuo z trzema gwiazdkami, a ten w ogóle... Ciekawe, ciekawe. O, dostałem Yasuo akurat. Okej, to jest już chyba ustawione, to jest ustawione, to jest już ustawione, ale mogę też Ionię zrobić. Mogę też zrobić Ionię. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Hmm. Nie wiem, jak to wyjdzie. Gdzie? Gdzie? <laughs> Gdzie? A się kręcę. Wow. Ale job. Ale hejterzy. Chyba. Hmm. Zdobywasz czerwone wzmocnienie, twoje podpędź do pięćdziesiąt procent więcej procent. Zdobywasz swojego bohatera. To może być fajne, ale to trzeba wtedy robić to cały czas. Zyskujesz losowy składnik przedmiotu za dwa tysiące zużytych przez twoją drużynę, zyskujesz dodatkowy składnik. Dodatkowe składniki to może być potężne. To brzmi broken. To robimy pustkę. Ro- robimy pustkę, to już jest, wiecie, to już jest teraz. E, może być tam masz. To już jest teraz bez gadania, nie? We doing this shit. On to ma... To zawsze jest też napisane, co można na kogoś zrobić, także to jest fajne, ale ja zrobię mu tak i chyba... I chyba na razie zostawię. Ble, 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 ble. On powinien ich raczej zabić, no. No tak, no.
Także powinienem za to dostawać za każde zabicie. Udział w zabójstwach, tak. Dwa, dwa P D. To jest akurat chyba, to jest... Brzmi mocno. To strasznie. Tylko natomiast by mi potrzeba było i tak z pustki. No, trzeba było trochę chłopa mi potrzeba jest. Rek'Saia zwłaszcza. Teraz, bo to reszty nie dostanę. Rek'Sai teraz jakbym dostał, to byłoby fajnie. Ale może być też w kręceniu, także zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. Żebym w sumie nie gadał dużo tych rzeczy, co na przykład, jak nie wiem, czy tłumaczył, co ja w ogóle robię, albo coś, no ale... Ja, do, do bywa, nie? <laughs> No bywa. O, to, to akurat chyba przewalę, bo ten Jhin tam z tyłu będzie przerażający, a Jarvan przeżyje całe starcie. No, przekichane. Byle żebyś dostał chociaż... Nie, nawet, nawet jednej osoby nie zabili. Ua! Bomba w łeb. Kurde, mogłem niżej spaść, żebym szybciej wybrał, ale... No ale bywa, no ale bywa. Zostawię ją, żeby ten dostał boostera. Satysfakcjonujące. Satysfakcjonujący gameplay. Video games. Mm, mm. Mała dzidzia. Fajny ten, ten. Fajny, taki, taki, taka dzidzia mała. Taki, taki mops. <laughs> Dzidzia. Coś do mnie przyleciał. Shaggy. On też... <gasps> Jak on robi prawie to samo co ja. Nie. Tak, tak, to tak, to nie robimy. <laughs> Co to ma, co to ma być? <laughs> Ble, ble. Uuu. Kog'Maw potężny jest. Cztery. Co dostałem P D, tak? Z tego teraz. No tak. Chyba tak. Chyba. Aj. A, mam, ja mam Alzheimera, chłopaki. Mm, mm, mm. Hmm. Ja, chłopaki, mam taką taktykę, na razie myślę, że będziemy robić tego Kog'Mawa, żeby on był super duper. I ja mu dam... E, a już mogę się ruszyć? Nie, jeszcze nie. Ja mu dam chyba, żeby szybciej manę zdobywał i chyba, żeby dostawać ten. A, chyba to potrzebuję? Nie, to tego nie potrzebowałem akurat. E, no cóż bywa. <laughs> Chciałem zrobić to z... Jak to? To, że on... O! To jest ten z łukiem i z pasem, że on powinien dostawać wtedy manę za każdy atak. I dam, miałem dać też mu skrytem, tak myślę, zaś to mogłoby być bardzo fajne. Natomiast ja nie chcę mu chyba dać tego, chociaż to może być fajne, ale chyba wolę z to skrytem.
Ale to nadal może się przydać. A też mogę włączyć włócznie Shojin, bo to jest ataki zapewniają pięć dodatkowej many. A te drugie to jest... Kurde, teraz tego nie, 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 nie pokażę chyba. Hmm, coś tam też, coś tam też było, że manę dodaje. I jak krytycznie walnie, to to więcej many dostaje. A to może Shojin? W sumie Shojin byłby lepszy, jak teraz tak pomyślę, no. To może jednak miecza będę szukać. Tutaj trochę... Em, no, umieram, no, umieram. On mnie pobije brutalnie, ale bywa. Robi tych samych ludzi, co ja. Jeszcze nie przegrał ani razu. Ma więcej o wiele tych. On ma i... Malzahara ma. A ja otóż, otóż nie mam. Hmm. Ciężki temat, ciężki temat, muszę przyznać. Trudno, bo... Mogę sobie level upa dać, ale to nie wiem, czy mi teraz chociaż... Nie, wiecie, szukam lepiej. Nie ma. Trzeba było tego level upa brać. Dobra, już niech będzie, nie? Nawet jak ten, to oni tutaj kogoś zabiją teraz, kogokolwiek, to i tak dostanę level upa na następny ten piąty level będę mieć, także chyba okej, nie? <laughs> I don't know. I oczywiście, że mi daje na chłopa, który jest pierwszy w tabeli. I ma piąty level. Oni nikogo nie zabiją nawet, nie? <laughs> Jednak żadnego level upa kurwa nie będzie. Rzecz co mam jest fajna. Tylko najgorzej, że ja <laughs> nie jestem chujowy. Hmm. Mhm. Mhm. Szczerze to ja tu kurde feler. O. Przecież jego dali. Ale obrońca, dobra, mogę dać ją, żeby obrońca był. Ale chyba, że... O, dobra, jest Malzahar, okej. Dobra, to, to jednak wstawiam Malzahara, jak będzie, będzie można, nie? Wyszły z wszystkich pustki, bo oni wtedy tego bonusa mają. Tak, to... Kurde, nie ma co. Gdzie? Zysk! Ja nie mogę. Wow. Niech on tak nie mówi, bo ja się boję. Dobra. W sumie z jej byłby bonus. Chociaż. Ale on jest z pustki, to, to no. Tak. Ehm. Mm, mm, mm. Hmm. Dobra, zróbmy to na Cho'Gatha i, i tyle. I happy birthday.
Zabawy nie ma końca. O nie, on też robi tych spustki. Tak, takie miałem szczęście, że akurat wszyscy to <laughs> robią. <laughs> Cholera jasna. Ja to mam dopiero szczęście. Ugotowane. Chociaż może wygram? O, nawet wygram. A, moje były lepsze. <laughs> Wow, przedmioty na owce. To jest fajne. Protektor. Mm. Mm. A, bierz to. Żeby się rolowało wszystko. To będzie śmieszne chociaż. O, mogę teraz tego zrobić? O dobra, mogę zrobić to. To się przyda. To to od razu będzie miał Kajsa. Zaraz będzie Kajs, Kaj, Kaj, Kajsen. Kajseno. Hmm. Czego ona krzyczy? <laughs> Spokój! Eee, ja gram na tego pana Jana. Szkoda tylko, że on strzela w chłopa akurat, co jest tankiem tutaj, no ale bywa, nie? A dużo ten Kog'Maw zadaje. Tylko no trochę... A, bomby dostaje! Bomboklat! Nie martwimy się. Nie przejmujemy się. Don't worry. Don't worry. Okej, to się przygotuje. Czy coś? Gdzie są te moje postacie, jak mi są potrzebne do... Chłopaki, to nie jest śmieszne. Gdzie oni są? <laughs> No what? Czemu takie rzeczy mi się dzieją? Daleko strzelec. Daleko strzel ma balls. Gdzie oni są? To nie to, to było z łezką, tak? No tak. Hmm. A tego chyba pokonuję. Może, chyba że ta B... A, bo on też robi spustki. Jak to fajnie, że <laughs> jak ja to robię, to kurde z czterech chłopa to robię. Jakby, czekajcie. On nie ma, on ma pustkę. No to ten, na którego walczyłem, on ma pustkę.
Okej. Kurde. <laughs> Co za dranie. Trzy szpatuły. Czy ja chcę szpatułę brać? A szpatuła i tak mi się zmieni. Jakby szpatułka chyba i tak mi się zmieni, to, to, to biorę chyba tak. Ale w sumie mógłbym mieć szpatułkę. Ale które by to było wtedy na ten? Na pustki. Nawet nie mam takich rzeczy. Proszę państwa, nie mam takich rzeczy. Co on tam robi? <laughs> Psychopata. I nagle dostaję dwóch z pustki. Ty no mocne, mocne. Czas dobiegł końca, mój kurwa też. I'm going to fucking... <laughs> Na razie ją wstawię, żeby mieli bonus. Mogę sobie tak. A to wtedy on ma adept arkanów, a tak to ma... Ale niech będzie tak. Już niech tak stoją. Co? Co? Trochę. <laughs> A, to trzeba mu dać. Trzeba było to w sumie do Kog'Mawa dać. To by było broken chyba. Bo i tak Kog'Maw umiera. No to już on miał lepszych tych panów Janów z ziemianki. Don't worry, ale może lepiej te itemki co ma. To dam na... Ja mogę to zdjąć? Ty, no chyba nie mogę. Dobra, to już zostaje na czogacie. <laughs> Chociaż może lepiej... Dobra, nie, może to lepiej na Cho'Gatha na razie, bo on jest na drugim. Cho'Gath jest na drugim, to zostawiam mu to na razie. A mogłem przestawić tego, kurde, Kog'Mawa tak gdzieś do rogu bardziej. Kolejny z Kog'Mawem. Mat. Ale chyba go zabijam. Oj. Chociaż mi umarł mój, mój win condition. Ale przeżyłem. Muszę tego Kog'Mawa postawić w rogu tam gdzieś, bo, bo będzie krucho. Będzie mega krucho i będą chcieli mnie pobić. Brutalnie. O. No, booster.
A weź ją może, jak będę chciał bonusa na tego. Coś mam takiego. U, tu jest akurat ten Shojin, ale to już chyba, że dam mu. Ale on w sumie może tak nie potrzebuje tego. Chociaż czy on dużo zadaje tym? Dzieci chyba dużo zadają. Nie jestem pewien w sumie. To jest tajemnica. Czego ten krzyczy tam? No słuchaj pustki. Okej, to daj mu. To damy. To damy mu. Nie mam tego. I chyba tyle. No i ty idziesz do rogu. A ty idziesz do drugiego rogu. I tyle. <laughs> Ela. Może jakoś to przeżyję tym razem. Dzięki temu. Dzięki tej taktyce. Ble, ble, ble. O Jezu, on ma Jinx. Jinx moment. Boże, bomba! Ua! Dzieckiem we mnie rzucił. Nie, to wina więcej zada, nawet nie Jinx. Ale Jinx potem jak się rozkręci, to już jest Jinx moment. Tylko jedenaście procent proszę ataku, pięć procent łaskawy miecz, dwieście procent trwania, kiedy też mogę tracić kredyt. Biorę to. <laughs> Nie wiem, czy to jest takie worth, ale on będzie miał większe szanse na kryta z abilitki. I każdy teraz może strzelić z abilitki kryta, także to chyba jest... Chyba dobre. To chyba jest dobre. Gdzie ten, kurwa, jak ten item, który to był? I forgot. Chciałem mu dać tego... Co ja mu miałem dać? Chyba zapomniałem. I forgot. Mogę mu dać, że pięć many mu daje. No bo dobra, daj mu to. Dam mu to. Zobaczymy, jak mu wtedy pójdzie. Wtedy będzie szybciej dzieci spełnić. Trylion dzieci. <laughs> Dawaj dzieci. Nie, walą go. No, żyj. Aaaa! Ale dużo zadał. Więcej niż Kog'Maw nawet. <laughs> To oznacza, że jestem debilem. O, w końcu. Jesus fucking Christ. Żyję tylko cały rok.
To może być fajne. Ale jak ma mutację... Aha, to nie może. A daj mu, niech będzie. Już niech będzie, nie? Oj, teraz akurat dostałem Rexa i tak żeby... Mhm, okej. Okej, kurwa, okej. Ta Caitlyn to na wypadek jest tutaj. Mhm. Tylko na wypadeczek. A ten też pustkę zrobił, kurwa. Nie, Kog'Mawa mi zabili, no! No! Don't do it! No. Whoa, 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 whoa! Hold on, man! What the fuck? Co ten Malzahar tak zrobił? Broken, dobra. <laughs> Okej. O to chodzi. <laughs> Nie wiem co robię, ale o to chodzi, nie? <laughs> Chyba, nie wiem. <laughs> Nie wiem. <laughs> I don't know what is happening. Ja tylko, że biorę specjalnie Fiddlesticka, bo jest najdroższy. Chociaż mogłem zabrać Kindred, bo jak wezmę Kindred Hamy, to ona trochę też może być potężna i odbycem zacząłem kręcić. Mocno. <laughs> Interesujące. Ty to won. <laughs> Mhm. Mhm, okej. Okay. Drugi kostur, a to w sumie było, nie byłoby fajne, chociaż... No to by dało mu dużo A P, nie? Ale dam mu dwa kostury. Zobaczymy, jak to zadziała. Bo kryta to on i tak może trafić. Także... Wyjebany w sumie. Dzieci! Wysyłaj dzieci! Wszystkie dzieci! Wszystkie dzieci kurwa umarły brutalnie. A ja mówię, oh my god, what the fuck? No jest, to jest Yunara moment, to jest... Mm. Jak ja widzę tylko tą babę, to ja już wiem, że to jest pod metę. Wszystko ustawione. Jak ja bym tym zagrał, to od razu byłbym największym skurwysynem na ziemi. Nie dziwota. Nawet nie dziwota. Dzidzia. <laughs> Przekichane trochę. Trochę mam przekichane, bo...
A muszę ósmy level mieć, żeby Kajsę w ogóle mieć przecież. Ja zapomniałem o tym. A dziesiąty, żeby w ogóle Barona zdobyć, nie? Ja powinienem teraz level upować cały czas, a nie kurde. Siedzi i durnoty robi. No, sam sobie strollowałem gierkę, no, no bywa. Ała. Ale to jeszcze nie koniec. Damy radę. Chyba. Czy coś. Wszystko przez to, że odsetek nie zbierałem. Całe odsetki. Dobra, na razie niech tak będzie. Ale jak już od tego levela to ja raczej nie zdobędę, kurde, nie ma, nie, <laughs> nie ma szans. Ludzie, co byli, dwóch już umarło. A ja jestem kolejny do odstrzału. Mm, mm, mm. Draven. Draven. <laughs> Jak on krzyczy? Mhm, mhm. Mhm. Okej, mhm. Mhm, okej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Teraz Kog'Maw na trzecim jest, ale ja nie wiem, czy to wiele da. A mam kowadło jeszcze. O, mogłem sobie coś wziąć. Mogłem sobie zrobić temat. No, to już bywa. Bywa. Dobrze, a to, to też z Yunaro jakiś gościu jest. O, to jest, to jest pierwszy w tabeli. No, już wiadomo czemu. <laughs> Ała. No. No cóż. Tym razem nie wyszło. I nic nie dostałem. Bywa. Takie życie. No cóż. Także <laughs> gramy dalej, gramy dalej. Jakimś cudem to wygram, to będzie jakiś cud ważny, to wszystko na level. Man, I'm dead. <laughs> To poszło jeszcze gorzej niż wcześniej. Super. I w sumie wyszło na to, że nie wbiłem nic. No, słaby jestem, słaby.
No ale to tyle na dziś <laughs> z tej gry. Trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie.